Witaj. Dzisiaj już kolejne wideo z serii Chudnę z głową razem z suplementem trizer. Tak, to już dzisiaj 27 dzień. Jutro wychodzi na to, że będzie miesiąc, prawie miesiąc, tak? Czwarty tydzień odchudzania. Jutro zaprezentuję Wam tutaj moje kolejne wyniki. Będą też na blogu zdjęcia porównujące, jak to wyglądało na początku, jak wygląda to teraz. Zbliża się weekend, wiele, wiele osób uzależniona, no można powiedzieć, spożywa tutaj większą ilość alkoholu w weekend, w tygodniu również. Ja z tego nałogu zrezygnowałem, za to moim nowym nałogiem pojawiły się endorfiny. Powiem Tobie, uzależniają niesamowicie, nie lepiej niż jeden narkotyk działają. Odlot niesamowity, polecam Tobie, spróbuj, a zobaczysz, że naprawdę warto. Także skorzystaj z mojej rady, spróbuj koniecznie. Do zobaczenia jutro. Pozdrawiam.